For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym Ragnarze Lodbroku Prime. To będzie już w sumie trzeci chyba odcinek lub też czwarty poświęcony tej postaci. E, ale no, to jest bardzo ważna postać, bo e, tu w wersji tej takiej testowej moglibyśmy testować, zobaczyć jak, jak on wygląda, jak on sobie daje radę. Lecz ja jestem w trakcie K V K i nie chciało mi się tam kombinować z nim, jeżeli chodzi o tutaj jakieś myki, dołączanie do fortu, wychodzenie z fortu, żeby on tam gdzieś był grywalny. Wiem, zresztą poza tym ponoć to fixnęli. Więc tak widzicie, my go mamy tutaj przez po zakończeniu okresu próbnego, utracisz tego dowódcę, cały ekwipunek, uzbrojenie, które zostały mu przydzielone, zostało automatycznie zdjęte. Wszystko to, co tutaj na Ragnara jest wrzucane, to e, głównie kli-, e, klienci czy, czy e, gracze wrzucali sobie w, e, no w H K lub też to testowali na e, testowej Arce Ozyrysa, bo tam można go testować. Ogólnie ponoć Ragnar Prime można go tam na K-, w kanionie można było go wrzucać, nie wiem ile tym prawdy, bo tego nie testowałem. Ja, wybaczcie, ale po prostu nie miałem czasu na testowanie. Tu jeżeli chodzi o talenty, z tego co widziałem, co wrzucali na necie, no to głównie talentowo się ta, szło w niego tak. Wiadomo, piechota i umiejętność. I sam Ragnar jako Ragnar, jak widziałem raporty, bo uwierzcie mi, nie miałem naprawdę kiedy to zestawić, to ten dowódca, jeżeli będzie kiedyś dostępny w normalnej grze, czyli nie tylko na danym K V K, yy, który teraz w sumie chyba nawet Królestwo jeden osiem sześć dwa, z tego co widziałem, tam chyba się wybiera na to K D, czy na to K V K. Yy, jeżeli on będzie jakby tak naprawdę, yy, dostępny w normalnej grze, to to będzie, to będzie meta. To będzie total meta i Ragnar, yy, z moich przewidywań, yy, z tego co widziałem po raportach, yy, i gdzieś tam sobie, fakt, przyznam się, w H K coś tam polatałem, tylko wtedy nie miałem jak wam tego nagrać, bo byłem jakby tak powiedzieć poza domem, no to Ragnar ze Scypio to będzie monster, nie? To będzie coś, to będzie gniotło system. E, i to jest już meta. Ja już wam mogę powiedzieć, że jego wprowadzą za jakiś czas do, do gry, głównie do gry, to Ragnar będzie metą, nie? I jak on będzie wprowadzony, nie mam bladego pojęcia. Jeżeli my go dostajemy teraz free, dostajemy też go na K V K free, to przypuszczam, że z nim też to potem coś będzie związane, będzie może to w ekspedycjach, może będzie to inaczej, no możliwość będzie bardziej taka do rozwinięcia. No ale no niestety Ragnar ma to do siebie, że no nie oszukujmy, jest naprawdę no jest topem, nie? Jego umiejętności, e, jego bicie na trzy targety, no naprawdę jest wytrzymały. Nawet jak widziałem jakiekolwiek tam filmiki na pięć, na pięć się mierzyli, widziałem też Cizgula, to uwierzcie mi, to jest dowódca, który, no każdy gracz z piechoty chciałby go mieć normalnie w grze. Chciałby go już mieć i go wykorzystywać, bo naprawdę on jest w meta. To jest meta, tak jak mówimy, że Ziliang Herman jest meta, czy tam Liucze z Alexem, czy William z Alexem jest meta. Niektórzy do tego też rzucają Newskiego z, z Joanną, prawda? E, no to to jest meta, nie? Bez dwóch zdań, to jest dowódca, który będzie kiedyś w mecie, jeżeli zostanie wypuszczony na K V K związany z Brytanią i z Wikingami, będzie total, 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 total top i e, jego na pewno, jeżeli <laughs> będą, będziecie mieli, e, no to no wiadomo, że będziecie w niego tam cisnąć swój najlepszy gear i go wykorzystywać. Naprawdę Ragnar ze Scypio na dobrym gearze piechoty, to na tym K V K może być ty, no miazgą. Jeszcze do tego, jeżeli tam dochodzi ten jego ring, jeszcze nie wiem jak on działa, bo go tam nie, przed, nie, nie miałem możliwości testowania, nie widziałem jeszcze u innych, ale jeżeli ten ring, jego artefakt tam jeszcze dojdzie i on po prostu może też nam wgnieść w totalnie system, nie? Jeżeli chodzi o yy, samą jakby tak yy, otoczkę Ragnara Lodbroka, dużo się też mówi o tym, kto kolejnym z dowódców, kto kolejny z dowódców mógłby być w wersji takiej Prime wypuszczonej. I tu przychodzi kolejna rzecz, o której klienci, yy, czy ludzie też wspominają, że może kawaleria teraz się pojawi po piechocie i właśnie o tym się tam już spekulowało, że Cao Cao Prime, Belizariusz Prime, e, czy tam, czy, już wiecie, wszyscy myślą, te nawet po, powstawały memy, Juliusz Cezar Prime, w to nie chce mi się wierzyć, ale no już próbuję jakby, ty, każdy tam wiadomo z tych graczy próbuje tego dowódcę gdzieś tutaj wcisnąć, żeby go odświeżyć, żeby był grywalny, bo w tym momencie Ragnar Lodbrok tego co był, czyli tak tutaj mieliście tą wersję Ragnara, niestety taką, no nazwijmy to bieda edition, jeżeli chodzi o pana Ragnara Lodbroka zwykłego, no to w porównaniu do tego, co tam jest, nie wiem, widzicie, nie mogę sobie Ragnara znaleźć. W porównaniu do tego, co teraz dostaliśmy, no to, to jest inna liga, nie? Ragnar widziałem, że był też właśnie z Heraldem testowany, ale nie, Scypio, Ragnar Scypio to jest chyba taką topówką w tym momencie, nie? I co, nie mam Ragnara? Hmm. Czy powiedzcie mi, że zamieniło mi Ragnara normalnego Lodbroka, zamieniło mi w tamtego Ragnara, nie? Bo to, to jest, przy Lili to jest możliwe, nie? Czekajcie. A jest tutaj.
No, ten Ragnar Lodbrok w ogóle on nie był grywalny, nie? Tutaj ja pamiętam, że jak wyszedł, to tak średnio ludzie w ogóle myśleli o nim, nie? Nie wiem, do czego by się tam przydawał, ale Ragnar, Ragnar ten nowy jest absolutnym topem. No i w międzyczasie wyszedł S V V I P, o tym też wam wspominaliśmy. Ja tutaj nie mam możliwości wam pokazania, bo ja niestety, niestety nie mam S V V I P-u lub też wejścia w te skrzynki, ale pewnie widzieliście na różnych filmikach. Nie chciało mi się wchodzić na konto znajomego i wam nagrywać z tego i pokazywać, bo to byłoby trochę nie fair, żeby z kogoś konta to pokazywać, ale mogę wam powiedzieć tutaj na starcie, że w tym w kole za V I P po prostu sobie losujemy te kryształki takie, powiedzmy białe, które nam tutaj dropią i za te kryształki wchodzimy w sklep S V V I P i tam mamy do wyboru właśnie takie rzeczy jak, może tutaj na Geronimo będzie gdzieś, to wam pokażę. Wiecie, może Gero gdzieś tutaj będzie, bo Gero tutaj to ma ładnie pokazane. Tak, jest włączone, powinien mieć to włączone, tak, widzicie, latają tutaj ptaszki wokół niego. On, jego marsze jak idą, nie wiem, czy tu puszczą marsze, nie. Jego marsze jak tutaj idą, no to on ma e, także za nim się takie kwiatki, e, jakby tak powiedzieć, poszerzają. No i tutaj też e, jak się teleportuje, to ma mm, oczywiście już e, taką fajną otoczkę złotego teleportu. Tutaj jak się wjedzie na jego profil, nie wiem, czy to będzie widać. Nie, tutaj akurat tego nie ma. Zobaczmy sobie na wyczyny. Nie, tu nie ma. Ogólnie jak on ma swój profil, gdzie tam pokazuje jego całą tą właśnie tą kartę, to mają w takich fajnych kolorach. Jego reali też jak jest, to jest takim jakby powiem na innym motywie. To są takie rzeczy, które tam można wykupywać, to są na tam trzy dni albo trzydzieści dni, a potem znowu możecie wykupać, więc to nie jest tak pięknie, że kupimy i mamy, tylko to mamy i potem wiecie, musimy sobie kupować. Jeżeli tutaj tak pomyślałem, że jeżeli będziecie dalej V I P-a cisnąć i, i, i to już nie musicie zbierać, nie? Musicie, jeżeli chcecie, to tak, to trzydzieści dni sobie odnawiajcie, nie? To jest w ogóle, to już jest w ogóle dla mnie taka yy, średnia e, opcja od Lidl. Myślałem, że dadzą coś tutaj tak na stałe, a nie tam powiedzmy takie opcje wypożyczenia, gdzie tu naprawdę ludzie pakują takie pieniądze, że powinni coś z tym zrobić. A właśnie musimy tutaj sobie wzmocnić, bo widzicie, zapomniałem. Jak widzicie, moje tutaj bugi się trochę przeczep-, przeczepały.
No ale takie mamy K V K, tu trzeba się zmobilizować, zresztą ja tu mam zamiar dłużej zostać. Już mam parę fajnych opcji nagranych z królem tutaj ustalone, jeżeli chodzi o surowce po K V K i potem jak to będzie wyglądać. Więc naprawdę, mm, no będzie dobrze, mam nadzieję, więc przygotuję się na kolejne K V K dużo, dużo lepiej, speed-upowo, R S-owo i tak dalej. A jak będzie ogólnie, jeżeli chodzi o też tutaj w ostatnim, ostatnim czasie to, co się dzieje w Rise of Kingdoms, no to jeszcze tutaj wam na koniec wspomnę o e, opcjach e, takich, jak już pewnie słyszeliście, że będzie modlitwa Esmeraldy, pewnie o tym też wam mówiłem, więc jeżeli chcecie iść tutaj w jakieś pakiety kupować, to trzymajcie pieniążki na modlitwę Esmeraldy, bo tu warto zainwestować te oto lśniące monety życzeń. Dlaczego? A no dlatego, że tutaj naprawdę możecie wyciągnąć fajne e, nagrody z materiałów złotych, czyli jak najwięcej możemy sobie tutaj nazbierać tych złotych materiałów i po prostu pakować w gear. W gear, który jest bardzo ważny w tej grze, więc no tak wygląda to w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o Rise of Kingdoms. Troszeczkę nas tutaj, jakby tak powiedzieć, no zostawiali w tyle, ale o tym tutaj będziecie mieli odcinek nagrany, jeżeli chodzi o eventy, które się tutaj dzieją, tak jak widzicie tu po lewej stronie, ja o tym też nagram filmik i też będziecie mogli sobie zobaczyć też o, o paru nowościach, więc myślę, że warto, warto tu będzie to też w kolej-, kolejny odcinek dla was na ten temat nagrać, więc tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście. Trzymajcie się. Na razie. Subujcie, lajkujcie, komentujcie, a także jeżeli możecie, to mm, przesyłajcie filmiki dalej, udostępniajcie. To mi pomoże, jakby tak powiedzieć, też rozwinąć kanał jeszcze lepiej. No i to motywuje do, wiecie, kolejnego działania, prawda? Dzięki wielkie jeszcze raz. Hejo.